Wydaje mi się, że jeżeli jesteśmy dzisiaj w Kościele, w dzień, który można powiedzieć nie jest obowiązkowym być w Kościele, to wynika to z pragnienia, że chcemy być blisko Boga, że chcemy się z Nim spotykać, być w tej relacji, móc karmić się Jego Słowem, również Jego ciałem. I prawdopodobnie przekłada się to w naszym życiu na pragnienie świętości. To znaczy, że również chcemy być święci. I tak jest zatytułowany ten fragment z Księgi Kapłańskiej, który przed chwilą wysłuchaliśmy. Właśnie Prawo świętości. To jest prawo, które zostało podarowane ponad 3000 lat temu narodowi wybranemu. I słyszeliśmy te słowa: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Pan Bóg wasz. I później: nie będziesz kraść, kłamać, oszukiwać, nie będziesz uciskał bliźniego, nie będziesz złorzeczył, nie będziesz wydawać niesprawiedliwych wyroków, nie będziesz stronniczy, nie będziesz szerzył oszczerstw, nie będziesz żywił nienawiści do brata. To jest właśnie prawo, z którym przychodzi Pan Bóg, drogowskaz dla człowieka, mówiący: słuchaj, jest pewna droga, którą jeśli pójdziesz, będziesz szczęśliwy. Mnie zawsze porusza ten pierwszy psalm, który otwiera Księgę Psalmów i mówi: są dwie drogi. Droga życia i droga śmierci. I teraz my jesteśmy wolni. To jest niesamowite, że Bóg daje nam możliwość wyboru. I teraz Pan Bóg podarował to prawo, właśnie prawo świętości i myślę, że właśnie w każdym z nas jest pragnienie, aby tak żyć. Ale jeżeli stajemy w prawdzie przed sobą, jeżeli robimy rachunek sumienia, prosząc Ducha Świętego, to myślę, że Duch Święty objawia nam, że przepiękne jest to prawo, ale my do niego nie przystajemy. Nie mówię o chęciach, mówię o faktach, o realizacji. Czyli prawdopodobnie jest w nas właśnie jakieś to wielkie pragnienie świętości, a z drugiej strony, można powiedzieć, jest ta gorzka rzeczywistość, którą znajdujemy, że my, którzy właśnie mówiąc powiedzieć, elita elity, <laughs> chcielibyśmy, pragnęlibyśmy, byłoby to naszym życzeniem, no ale stajemy wobec faktów, które są jakie są.
Ale przychodzi dzisiaj dobra nowina właśnie dla nas, że znalazł się ktoś, pewien człowiek, który całe to prawo wypełnił od początku do końca. I tym człowiekiem jest nasz Zbawiciel, Bóg człowiek, Jezus Chrystus, który wypełnił całe to prawo podarowane od Boga. I teraz Jezus pragnie również, abyśmy my mogli wypełnić to prawo. I znalazł wspaniały sposób. Pragnie podarować nam siebie. Pragnie podarować nam Ducha Świętego. Bo jest prawdą, że te słowa można wypełnić, tak jak one są tutaj napisane, ale nie o własnych siłach. I Bogu niech będą dzięki, że te słowa mogą wypełnić się w Tobie jako dar od Pana Boga. Że te słowa właśnie mogą stać się prawdą, że naprawdę możemy nie kłamać, nie oszukiwać, nie wyzyskiwać innych, nie wydawać sprawiedliwych wyroków, nie sądzić innych, nie mieć w nienawiści, że jest to prawdą, że Pan Bóg może nam podarować takie serce. Co więcej, jest pragnieniem Boga, aby nam takie serce podarować. Abyśmy mogli być właśnie tacy jak On, bo to jest pragnieniem Boga. Stworzył człowieka na swój obraz. Oczywiście trudność polega na tym, że jesteśmy wolni i możemy wybierać. I teraz właśnie tym, co jest po naszej stronie, nie jest spełnienie tego prawa. Ono jest niemożliwe dla nas, o naszych siłach, bo widzimy, myślę, naszą naturę. Ja patrzę na siebie. Intencje mam wspaniałe, jeżeli chodzi o moich współbraci we wspólnocie. Żeby ich kochać, po prostu. No, ale potem patrzę na fakty. <laughs> Widzę, jak spotykam się z ich słabościami, które natrafiają na moje słabości, no to powstaje jedna wielka słabość i grzech z mojej strony. Tymczasem właśnie pragnienie Boga jest, aby to przemienić. Przemienić. To jest dobra nowina w chrześcijaństwie, że Bóg chce nam to podarować za darmo, właśnie spełnione w Jezusie Chrystusie. Panie Boże, proszę Cię, aby to prawo świętości wypełniało się w nas dzięki Twojemu Duchowi Świętemu. Przyjdź, Duchu Święty, do naszych serc, przemieniaj nas. Dawaj nam tę nową naturę Jezusa Chrystusa, który pełni wolę Ojca, który idzie na krzyż, oddaje życie z miłości. Proszę Cię, Duchu Święty, wypełniaj nas, również pomagaj nam oddawać Tobie to, czego się lękamy, to, co chcemy dalej zatrzymać dla siebie, abyśmy również to oddawali, żebyśmy ostatecznie, Boże, oddali Ci wszystko, oddali Ci samych siebie. I proszę Cię, Jezu Chryste, zamieszkaj w nas na nowo.
Niech Twoja natura stanie się naszą naturą, abyśmy mogli pełnić wolę Ojca i tak Go w sposób szczególny uwielbić. Boże, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.